Zastępca burmistrza Kościerzyny jest dzisiaj razem z nami. Zamówiliśmy, panie Tomaszu, dzisiaj pogodę. Wszyscy...
Zgodnie z naszymi ustaleniami, tak, zgadza się.
No właśnie, tak, tak, bo wszyscy mówią, no dzisiaj do Kościerzyny przyjechaliście i taka piękna pogoda od razu.
<laughs> Tak. Zgadza się. Ale u nas nawet jak nie ma pogody, to jesteśmy zawsze otwarci, przyjaźni, także nie ma żadnego problemu, ale oczywiście słoneczko zawsze sprzyja lepszej atmosferze.
Nie było tak pewnie. No jesteśmy już w połowie sierpnia, w zasadzie po już większość wakacji za nami. Czy wakacje w Kościerzynie były udane, jeżeli chodzi o takie wydarzenia, które tutaj proponowaliście mieszkańcom i turystom? No bo wiadomo, część z nas oczywiście wyjedzie na wakacje, duża część zostanie, ale duża przyjedzie, bo przecież gmina Kościerzyna ogólnie jest bardzo piękna i macie tu mnóstwo turystów. A ja powiem, że jak zajrzałam ostatnio sobie, co można robić w Kościerzynie, jak się wpisze w A I bądź w wyszukiwarkę, to oczywiście pojawiają się tutaj wasze takie stałe punkty, które można w Kościerzynie zobaczyć.
Tak. Tak, zgadza się. Ja bym może zaczął od tego muzycznego lata, bo staraliśmy się przygotować bardzo atrakcyjny kalendarz imprez czy wydarzeń artystycznych.
No właśnie, tak jest.
Myśmy tak naprawdę zaczęli nasze muzyczne lato już od dwudziestego pierwszego czerwca, kończymy dwudziestego dziewiątego sierpnia. Staraliśmy się wspólnie z Kościerskim Domem Kultury, ale także z naszymi innymi jednostkami, bo to nie chodzi tylko o muzyczne lata, ale także o inne wydarzenia, zagospodarować każdy weekend wakacyjny artystycznie czy różnego rodzaju wydarzeniami. I tak to też się nam udało. No, jeżeli chodzi o gwiazdy, to w Kościerzynie gościliśmy i Miłego Pana, i Skolima, Dawid Kwiatkowski, Bryska, Brave, a przed nami zakończenie lata dwudziestego dziewiątego sierpnia, na które serdecznie zapraszamy w Ogródku Jordanowskim koncert polskich uznanych raperów O S T R i Grubsona. Także dużo się dzieje. No oczywiście bardzo dużą popularnością cieszą się nasze kościerskie kameralne koncerty na rynku, na rynku, na którym się dzisiaj znajdujemy, bo rok temu wspólnie z panem burmistrzem reaktywowaliśmy kościerską scenę kameralną, czyli letnie granie na kościerskim rynku.
Ja słyszałam, tak powiem, tutaj wieść gminna niosła, że koś-, rynek kościerski w końcu wrócił do łaski mieszkańców, że mogą z niego tak naprawdę korzystać pod każdym względem.
No tak, staramy się go ożywić, chociażby poprzez te koncerty. Tego brakowało mieszkańcom. Mamy taki dobry feedback, mamy dobre sygnały, że te koncerty są bardzo fajnym e, takim momentem na spędzenie czasu tutaj w Kościerzynie.
Tak jest. Mhm.
To nie tylko mieszkańcy mówią, to również turyści, także my na pewno będziemy tą inicjatywę kontynuować, bo ona jest naprawdę, cieszy się dużą popularnością.
My na pewno do kultury jeszcze dzisiaj zajrzymy, bo, bo będziemy mieli gości między innymi z Kościerskiego Domu Kultury, ale ja chciałabym jeszcze zapytać tutaj o bardzo ważną rzecz, bo po sześciu latach wrócił budżet obywatelski do e, Kościerzyny. Już pewnie pierwsze wnioski są, e, bo już przecież jakby po tych najważniejszych etapach udało się.
Tak, udało się, tak jak pani redaktor wspomniała, reaktywowaliśmy budżet obywatelski po sześciu latach przerwy, czyli to takie nasze zobowiązanie kolejne stało się rzeczywistością. Ja tylko powiem, że to jest bardzo ważny element takiej demokracji lokalnej, ponieważ on pobudza i wspiera tą, to zaangażowanie społeczne mieszkańców i wspiera to oddolne inicjatywy naszych mieszkańców. I też, też tak się okazało w tym roku, ponieważ do Do konsultacji, do budżetu wpłynęło siedem, siedem wniosków naszych mieszkańców. My jesteśmy teraz na etapie zakończenia weryfikacji złożonych głosów i już możemy powiedzieć, że oddano łącznie, łącznie osiemset głosów na siedem projektów. I tutaj jest bardzo fajna informacja, ponieważ wszystkie te projekty, które zostały zgłoszone do naszego budżetu, zostaną realizowane, a wynika to z tego względu, że one mieszczą się w tym budżet, budżecie, który mieliśmy zaplanowane na tegoroczny budżet obywatelski, czyli mieszczą się w kwocie czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych.
No to świetnie. Każdy, dla każdego coś miłego będzie. To też to takie dobre...
Dokładnie. Mogę nawet tak...
No właśnie.
Tak, może powiem o tych projektach, bo one są ciekawe.
Aha.
Pierwszy to jest Nowe Życie dla boiska osiedlowego, czyli taka bezpieczna przestrzeń do gry rekreacji na jednym z naszych osiedli. Drugie to jest rewitalizacja skweru Sanary Surmer. Projekt ma na celu odnowę Sanary Surmer, to jest skwer, mieści się przy głównej arterii miasta, przy ulicy Skłodowskiej. Tam też modernizujemy teraz tą ulicę i to będzie takie uzupełnienie piękne tego miejsca. Trzecia, trzecia inicjatywa, bardzo ważna, myślę, z punktu widzenia kulturalnego, czyli całodobowy, całodobowy książkomat w Bibliotece Miejskiej, tutaj, która jest zlokalizowana na rynku.
Będzie można sobie w nocy przyjść, wypocząć.
Dokładnie i wypożyczyć, dokładnie.
O, cudownie.
Czwarty projekt dotyczył zagospodarowania terenu zielonego na osiedlu Świętopełka w Kościerzynie, czyli takie stworzenie placu rekreacyjnego, zagospodarowanie go w odpowiedni sposób. Bardzo fajną inicjatywą jest festyn naukowy dla uczniów szkół podstawowych, podczas którego uczniowie wezmą udział w pokazach na przykład astronomicznych w mobilnym planetarium. Kolejną, kolejnym projektem byli Młodzi Ambasadorzy Kościerzyny. Wizyta partnerska, czyli ta inicjatywa wspiera rozwój międzynarodowych relacji, edukacji międzykulturowej oraz wzajemnego poznawania się, bo to będzie wyjazd do naszej partnerskiej gminy w Niemczech, do gminy Kelbe. No i ostatni projekt skierowany do seniorów. Pierwsza tego typu inicjatywa, czyli pierwsza Spartakiada seniorów w Kościerzynie. No wiadomo, celem tego jest integracja środowiska senioralnego. Czyli jak widać z tego wachlarza tych projektów, jest, są one skierowane do różnej grupy wiekowej i dotyczą różnych takich aspektów naszego codziennego życia.
Czyli wszystko przed wami.
Tak.
Miejmy nadzieję, że realizacja pójdzie płynnie, bo to też przecież ważne jest.
Tak, przed nami ostatnie bardzo przyjemne kroki, czyli jakby wprowadzenie środków do budżetu mhm. miasta na realizację i oczywiście te najlepsze to, czyli realizacja.
E, Skoro jesteśmy przy realizacji, tak sprawdza się wielo, wielofunkcyjny park miejski.
Tak, jesteśmy niezmiernie zadowoleni.
To świetna inicjatywa, tak.
Tak, tak, tak. Ogólnodostępny, wielofunkcyjny park sportowo-rekreacyjny przy ulicy ósmego marca w Kościerzynie.
Tak.
Budowa tego parku trwała osiem miesięcy. W maju oddaliśmy go do użytku naszym mieszkańcom. No, powiem pani szczerze, że on codziennie cieszy się ogromną popularnością, tętni życiem. Jest to taka otwarta przestrzeń w mieście Kościerzyna, której do tej pory nie było, na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Jesteśmy bardzo z tego niezmiernie zadowoleni, bo to nie tylko o, przychodzą tam mieszkańcy z sąsiednich osiedli, ale także z całego miasta i naprawdę on od rana do wieczora tętni życiem. Na tym nam zależało. Pewnie wynika to z tego, że jest tam dużo atrakcji w tym parku.
Co tam znajdziemy?
Przede wszystkim boiska sportowe. Jest boisko do piłki nożnej, kort tenisowy, mamy boisko do koszykówki. Dużą popularnością, jak wiadomo, cieszy się skatepark. Skatepark, tutaj warto zaznaczyć, że my na każdym etapie realizacji skateparku poszczególne elementy konsultowaliśmy z przyszłymi użytkownikami, żeby to było od strony praktycznej to wszystko.
A to jest bardzo ważne, wiem, bo w rodzinie mam też takiego jeżdżącego, więc to jest dla nich bardzo istotne.
To jest bardzo ważne, z młodzieżą. Dokładnie, dokładnie. To oczywiście plac zabaw y, dla dzieci, y, to oczywiście także plac zabaw y, dla młodzieży y, z zjeżdżalnią, taką latarnią, y, z miniparkiem linowym, ze zjazdem liniowym, aeroskate'em. Y, to także place, place do malowania kredą, y, takich gier, które znamy z przeszłości, czy typu Chińczyk, y, typu, czy typu Gra w klasy, także też mogą z tego korzystać nasi mieszkańcy. To oczywiście miasteczko rowerowe ze znakami, y, to także taki, nazwaliśmy to zielonka, Zielona Łąka, plac rekreacyjny, y, to także y, plac do gry w bule. Ale co istotne, i to się cieszy też bardzo dużą popularnością, to tor rolkarski, który, którego trasa przebiega wokół parku, także on się cieszy też bardzo dużą popularnością.
Świetne.
No i oczywiście ciągi piesze, oświetlenie terenu, monitoring, bo to jest bardzo ważne, dlatego cieszymy się, że mieszkańcy z tego korzystają, ale też o to zawsze apelujemy, bo to jest nasz, ten park jest wszystkich nas, nas mieszkańców i też warto o niego dbać na co dzień, bo, bo ma służyć nam jak najdłużej.
Odwiedzać i dbać, bo to są dwie rzeczy, które, tak, które...
Odwiedzać i dbać, także zapraszam.
Po, mhm.
Jeżeli tutaj Państwo będziecie też turystycznie z dziećmi, zapraszamy. Naprawdę jest to piękna przestrzeń na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
My sami jesteśmy jak duże dzieci, więc myślę, że nawet i bez dzieci się...
I znajdziemy, i, i uwierzy mi pani redaktor, że tam naprawdę można znaleźć coś dla siebie.
Ja wiem, jak już słyszę właśnie, że jest takie miejsce i do wypoczynku, i do rekreacji, to naprawdę są bardzo fajne rzeczy.
Tak.
Tutaj kolega się śmieje zupełnie niepotrzebnie, więc myślę, że zajrzymy po prostu nawet będąc przy...
Tak. Po audycji zapraszam bardzo serdecznie.
Oczywiście będziemy mieć czas, jak najbardziej.
Oczywiście możemy, dokładnie. Mhm.
Dobrze.
Założymy rolki koledze i tak.
<laughs> Ja bardzo lubię jeździć na rolkach, dlatego tak się uśmiechnęłam, jak powiedział pan, że jest też tor dla e, rolkarzy.
Tak.
Panie burmistrzu, a jak idzie praca nad kartą mieszkańca? Bo też wiem, że chcecie taki projekt uruchomić.
Tak, Karta Mieszkańca to też taki nowy element w przestrzeni publicznej naszego miasta. Tego jeszcze w historii naszego miasta nie było, Karty Mieszkańca Kościerzyny. Też to była jedna z naszych deklaracji, która stała się rzeczywistością.
Bo w wielu miastach to już jest norma, prawda?
Dokładnie, tak.
Tutaj na Pomorzu.
On gener- dokładnie, no wiadomo, karty mieszkańca poprawa, wprowadza się w celu przede wszystkim poprawy jakości życia mieszkańców poprzez różnego rodzaju ulgi, zniżki, preferencje oferowanych przez miasto Kościerzyna oraz przez partnerów, bo my tutaj też oczywiście wszystko się opiera na tym, żeby pozyskiwać partnerów, którzy te zniżki zaoferują, tak.
Mhm. Czyli współpraca. Mhm.
No to także jest oczywiście zachęcenie osób spoza miasta Kościerzyna do osiedlenia się i do płacenia podatków tutaj na terenie naszego miasta, bo to jest dosyć istotne. No jeżeli chodzi o, o, o pracę, no to one już są w końcowej fazie. Myśmy wyłonili operatora teraz, który opracowuje taką dedykowaną aplikację mobilną, bo karta będzie się w głównej mierze opierać na aplikacji mobilnej, ale oczywiście wszystkie osoby, które cenią sobie ten tradycjonalizm, też będą mogli się zaopatrzyć w tradycyjną taką kartę plastikową.
Kartę.
No i poza tym prowadzimy już rozmowy przede wszystkim z naszymi wszystkimi jednostkami miejskimi na temat tego, jakie mogą dać zniżki, preferencje dla naszych mieszkańców, czego mieszkańcy będą mogli korzystać, a kolejnym krokiem będzie zwrócenie się do przedsiębiorców, aby też z nami współpracowali w tym zakresie, bo to jest zarówno promocja przedsiębiorczości ich, ale także no jakby taki system promocyjny dla naszych mieszkańców. Głównym założeniem jest to, że mieszkaniec ma poczuć tą tożsamość z miastem, że miasto, że mieszkaniec jest tutaj najważniejszy, że on jest fundamentem tego miasta i poprzez to, że ma tą aplikację mobilną, że jest, że ma tą kartę mieszkańca Kościerzyny, że on jest preferowany i ma różnego rodzaju ulgi.
Czy już macie odzew od tej drugiej strony, nie od mieszkańców, ale od partnerów, którzy ewentualnie...
Tak, my jesteśmy, tak, my jesteśmy na razie na etapie, tak jak powiedziałem, bodajże w dniu wczorajszym mieliśmy spotkanie z naszymi jednostkami i już mają kilka propozycji bardzo ciekawych, które zainteresują naszych mieszkańców i myślę, że za tym pójdą też już przedsiębiorcy.
Mhm. Okej, już coś jest. Mhm.
Na to liczymy.
No to czy jest jakiś czas przewidywany, kiedy chcecie to wprowadzić? Coś już tam też?
Tak, my chcemy wprowadzić kartę mieszkańca, nie chcę mówić konkretnej daty, ale myślę, że to będzie druga połowa września, gdzieś tam do końca września chcemy ją wprowadzić.
Mhm. To bardzo szybko, to już w zasadzie niewiele czasu y, pozostało.
Tak, tak. No niewiele, ale wiele już za nami, dużo pracy mamy zrobione, także...
Aha. <laughs> Bo to przede wszystkim takie rzeczy, y, papierologia, prawda? To są, no właśnie, tak jest.
Papierowe, organizacyjne, dokładnie, jest tego dużo, natomiast y, mamy sztab ludzi bardzo zaangażowanych, którzy nad tym pracują i myślę, że do końca września nam się uda wprowadzać tą kartę mieszkańca Kościerzyny.
Mhm. No dobrze, pani, no.
Ale żeby ją mieć, no trzeba być mieszkańcem, tak po prostu.
No tak, to prawda, czyli trzeba przyjść tutaj, się osiedlić, zameldować, płacić podatki.
<laughs> Tak. Dokładnie, tak, zameldować, dokładnie, płaci podatek u nas w mieście, dokładnie, tak.
Tak jest, tak jest.
I w deklaracji zaznaczyć, że miejscem zamieszkania jest miasto Kościerzyna.
Bo też trzeba się rozliczyć, prawda? Na koniec.
Oczywiście, oczywiście, <laughs> tak.
<laughs> Wszystko, wszystko musi być na swoim miejscu. Panie burmistrzu, to już tak pomału zbliżając się do końca naszej rozmowy. Gdybyśmy, ktoś jedzie sobie do Kościerzyny i tak jeszcze nie sprawdził, gdzie co, gdzie pan swoje pierwsze kroki by jako potencjalny turysta pokierował?
Ja pani powiem, pierwsze kroki, a pani może to sama teraz podziwiać, ja bym pokierował naszego turystę przede wszystkim na kościerski rynek, żeby sobie tutaj usiadł, odpoczął, zobaczył ten urokliwy rynek, a tutaj już mamy nasze jednostki zlokalizowane.
Rynek, tak.
Jest Muzeum Ziemi Kościerskiej, Muzeum Akordeonu na dole, mamy Bibliotekę Miejską i oczywiście rynek jest piękną, pięknym takim miejscem do wyjścia w Kościerzynie, poznanie naszych pięknych uliczek, zapoznania się z tradycją, z historią, można odwiedzić Muzeum Kolnictwa, które jest blisko zlokalizowane.
Tak. Tak. Naprzeciwko.
No i następnie y, Do Parku Miejskiego przy ulicy ósmego marca oczywiście, jak najbardziej.
Do Parku Miejskiego. My na powrocie na pewno będziemy, zajdziemy i sprawdzimy.
Zapraszamy.
I co, i co, może, co musimy też powiedzieć, byliśmy tutaj już po siódmej rano i fontanna już oczywiście działała.
Tak.
Pierwsi odwiedzający, odpoczywający mieszkańcy z małymi dziećmi, osoby starsze, które już sobie gdzieś tam wstały, już były, już nas odwiedzały. Życie tutaj toczy się od samego rana, co też nie jest jakimś takim zwyczajem we wszystkich miastach. Rynki bardzo często dopiero zapełniają się w godzinach popołudniowych, a tu już od samego rana coś się dzieje.
Tak, to też jest zasługa naszych gastronomików, bo są tutaj, jak pani widzi, są zlokalizowane ogródki gastronomiczne cieszące się dużą popularnością i tak jak powiedziałem, jak wieczorem funkcjonuje ta kościerska scena letnia, te koncerty kameralne, to tu się wszystko pięknie uzupełnia.
Mhm. Tak. To prawda. Tomasz Szala, zastępca burmistrza Kościerzyny, był dzisiaj naszym gościem. Panie Tomku, bardzo dziękuję i do zobaczenia w Kościerzynie.
To ja dziękuję bardzo, do zobaczenia i naprawdę zapraszam do pięknej Kościerzyny. Jeszcze troszeczkę lata zostało, także można skorzystać z naszych atrakcji.
Tak.